Pracownia Nowych Mediów
Майстерня нової медії
Centrum Kultury i Sztuki w Tczewie
Центр культури і мистецтва в Тчеві
prezentuje.
Презентує.
Z okazji letniego święta flagi spotkaliśmy się tutaj dzisiaj, aby z młodymi uczestnikami porozmawiać na temat symboli narodowych. Razem ze mną w studiu
Wiktoria, Olaf,
Zosia, Zuzia,
Liza i Oliwia.
Mamy tutaj 6 wspaniałych młodych osób. Porozmawiamy właśnie, tak jak już wspomniałem, o symbolach narodowych. Nie wiem jak Państwo, ale jestem bardzo ciekaw, jak te symbole wyglądają z perspektywy młodej osoby. Nie przedłużając, zaczniemy od Zuzi. Zuziu, co nam powiesz o symbolach narodowych? Czy wiesz w ogóle, co to są symbole narodowe?
Tak, wiem. Symbole narodowe przedstawia flaga, godło i hymn.
Fantastycznie. Czy ktoś chciałby coś jeszcze może dodać do tego, co Zuzia powiedziała? Liza, mikrofon należy do ciebie.
Symbole narodowe to dla każdego kraju jest to dzielny znak, jaki on nie.
Tak, bardzo dobrze. Każdy kraj ma swoje indywidualne, wewnętrzne symbole narodowe. To się zgadza. My mamy takie trzy najważniejsze symbole, tak jak Zuzia powiedziała. Zuziu, może przypomnisz jeszcze raz, jakie to symbole?
Flaga, hymn i godło.
Tak jest, dokładnie. A może teraz Oliwia nam powie coś na temat flagi.
Nasza flaga jest biało-czerwona i nie wiem, co więcej powiedzieć.
Biało-czerwona. A skąd się wzięły te dwa kolory? Może ktoś zna odpowiedź na to pytanie? Może Olaf?
Na fladze biel symbolizuje dobro, czystość, dążeń wolności narodu polskiego, a czerwień dostojność i majestat władców polskich.
O, tutaj mamy do czynienia z wręcz można powiedzieć historykiem, który przytoczył nam tutaj rzeczywiście takie prawidłowe, historyczne znaczenie kolorów naszej flagi. Tak, jak najbardziej to się zgadza. Patrząc na historię narodu polskiego, rzeczywiście bardzo, bardzo dużo poświęcenia w trakcie tej historii było, więc jest to jak najbardziej zrozumiałe. A hymn? Może na temat hymnu ktoś nam coś powie?
Hymn polski został nazwany hymnem marszałka Dąbrowskiego. Śpiewa się go najczęściej na Święto Niepodległości, które odbywa się 11 listopada.
Dokładnie. A czy ktoś z Was wie może, dlaczego akurat 11 listopada jest tym dniem, kiedy obchodzimy Święto Niepodległości Polski?
Bo wtedy Polska odzyskała niepodległość.
No dokładnie, dokładnie. Wtedy Polska odzyskała niepodległość. Jak ktoś może wie ze szkoły, z lekcji historii, z jakim wydarzeniem to się wiązało? Czemu akurat ten dzień?
Z pojawieniem się polskiego narodu na mapie.
Okej, dobrze. Wtedy Polska tak wróciła. Po ilu latach? Może ktoś wie? Olaf?
Po 123 latach.
Tak jest, po 123 latach. I tą dobrą nowinę, tą nowinę niepodległościową przywiózł 11 listopada 1918 roku do Polski pewien człowiek. Ktoś wie, jak się nazywał? Najczęściej nazywamy go marszałkiem. Marszałek Józef Piłsudski. Ktoś z was słyszał może takie nazwisko?
Czy Piłsudski posiadał kasztankę?
Tak, dokładnie. Dobrze, dobrze, Zuziu, kojarzysz. Jak najbardziej. No i właśnie pojawienie się marszałka Józefa Piłsudskiego 11 listopada w naszym kraju było takim właśnie powrotem Polski na mapę świata. Dobrze, wiemy już co nieco o fladze, wiemy coś o hymnie. A kto nam powie coś na temat godła?
Na godle Polski znajduje się biały orzeł.
Orzeł oznacza niepodległość. Nie.
Nasze godło posiada czerwone tło, co już pewnie większość z Was wie.
Tak jest.
Biały orzeł ma też na głowie złotą koronę.
Dokładnie tak, Zosiu. Olaf?
Ułożenie głowy orła w prawą stronę, w stronę zaszczytną, ku prawemu skrzydłu.
Tak. I jeszcze Wiktoria.
Orzeł kiedyś nie posiadał korony z powodu niewoli naszego państwa. Korona oznacza wolność.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Jeszcze Liza tutaj chciała powiedzieć, że nasz orzeł symbolizuje chyba wolność, tak, Lizo? Liza macha intensywnie głową na tak. Państwo tego niestety nie widzicie, ale tak, jak najbardziej Liza ma rację. I też cofając się do tego, co mówiła Wiktoria, rzeczywiście tej korony przez długi czas nie było. Ta korona, ktoś wie może, kiedy ta korona powróciła? To powiem tak, za czasów, kiedy nie funkcjonowała Polska jako Rzeczpospolita Polska, tylko jako Polska Republika Ludowa, rzeczywiście orzeł tej korony nie miał, dopóki właśnie były sprawowane rządy w tej formie. Dopiero kiedy Polska ponownie stała się republiką, korona wróciła na swoje, na właściwe miejsce. A teraz mam takie pytanie do was, jak już mówiliśmy sobie te najważniejsze symbole. Słyszeliście takie pojęcie jak patriotyzm, patriota?
Tak, tak.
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 Tak, okej, wszyscy słyszeli. A kto by chciał nam powiedzieć, kim jest patriota?
Patriota to jest osoba, która bardzo wielbi swój kraj.
Dobrze. A patriotyzm?
Jeżeli patriota wielbi swój kraj, to patriotyzm można też powiedzieć, że jest to po prostu jedna z form właśnie uwielbienia dla kraju, ale przede wszystkim patriotyzm charakteryzuje się tym, że jesteśmy dla kraju w stanie poświęcić wiele, a często nawet i życie. Tak też jak sobie popatrzymy na historię naszego kraju, to zobaczymy, że Polacy zawsze byli dzielnym, walecznym narodem, który nie bał się przeciwstawiać bardzo często o wiele silniejszemu wrogowi. Więc patriotyzm to jest właśnie takie, poza tym, że jest to uwielbienie dla kraju, to jest też jeszcze walka o ten kraj, jest to opieka, można powiedzieć, nad po prostu tradycją, nad polskością, bo nawet jeżeli Polski nie było na mapie, tak, przez 123 lata, to i tak Polacy cały czas walczyli o to, żeby polska kultura, polski język, żeby przetrwały. Więc to jest naprawdę, naprawdę coś wyjątkowego i tym właśnie charakteryzuje się między innymi patriotyzm. A czy wy jesteście patriotami?
Oczywiście, że tak.
Tak, oczywiście.
Tak.
Tak, jest. Co najbardziej cenicie dla swojego kraju?
O, bardzo dobre pytanie.
Na pewno to, że możemy tutaj mieszkać.
Liza odpowiedziała. Ktoś jeszcze?
Na pewno, że mamy piękny język i nie musimy mieszkać w żadnym innym kraju.
Mhm. Wiktoria?
Że mamy prawo do wyborów.
O, dokładnie, to też jest ważna kwestia. Ktoś jeszcze? Olaf?
Że w naszym kraju są bardzo mili ludzie.
Super. Zuzia?
I że mamy prawo do wolności.
Świetnie. Zosia?
Że posiadamy w naszym kraju szkoły.
Fantastycznie. Oliwia, jeszcze coś?
Mamy też piękną kulturę i różne ładne tańce.
Wow, jestem naprawdę pod wrażeniem. Jeszcze ktoś chce coś dodać? Podaliście tyle przykładów, a naprawdę jestem pełen podziwu, ale tak, to wszystko się zgadza. Nasz kraj jest naszą wolnością, jest naszą wolnością wyboru, ponieważ jesteśmy krajem demokratycznym, gdzie wybieramy przedstawicieli naszego kraju. Nie jest to nam narzucane z góry. Wy, jako młodzież, macie prawo, a wręcz taki obowiązek, żeby się edukować, żeby chodzić do szkoły, ale co najważniejsze, macie taką możliwość, tak, żeby uczyć się, rozwijać. Po skończeniu szkoły średniej macie możliwość pójścia na studia. To wszystko zawdzięczamy temu, że właśnie żyjemy w wolnym, niepodległym kraju. Też tutaj padły takie kwestie jak, że mamy piękny język, piękne tańce, ogólnie piękną kulturę. To się wszystko zgadza. A znacie jakieś polskie tańce?
Krakowianka?
Krakowiak. Okej, ale jak najbardziej poprawna odpowiedź. Tak, słyszał ktoś?
Tak. Tak.
No to super. Tak, to jest jeden z przykładów. A na przykład, o, Zosia?
Mazurek.
Dokładnie. A jak się nazywa nasz hymn?
Mazurka Dąbrowskiego.
Tak jest. Mamy tutaj duże, duże podobieństwo. Ktoś z was ma starsze rodzeństwo?
Ja posiadam starszego brata.
Ja posiadam starszą siostrę.
Ja posiadam trzech starszych braci.
Okej. Pytanie jest tutaj do osób, które mają starsze rodzeństwo. Nie wiem, może wam się obiło o uszy i w szkole średniej kiedyś wasze rodzeństwo może mówiło o czymś takim jak studniówka. Kojarzycie?
Tak.
Tak.
Okej. I na studniówce zawsze tańczy się pewien taniec.
Poloneza?
Dokładnie tak. Zuzia od razu odgadła, o co chodzi. Tak, jak najbardziej. Poloneza. Ba, to jest jeden z takich, można powiedzieć, najważniejszych naszych narodowych tańców.
Ja byłam akurat na studniówce mojej kuzynki, która skończyła właśnie 18 lat.
O proszę. No proszę. No to zapewne miałaś okazję widzieć na żywo, jak tańczą. I co, podobało ci się?
Tak, super było. Bardzo fajnie, był tort, było dużo gości.
Wyjątkowe wydarzenie, bo już rozmawiamy o takich rzeczach właśnie jak nasza kultura. Może znacie jakichś wielkich Polaków. Kto wam przychodzi do głowy?
Mikołaj Kopernik.
Mikołaj Kopernik, kim był?
Astronomem.
Dokładnie. Olaf?
Maria Curie Skłodowska.
Super, kim była?
Nie pamiętam dokładnie.
Była naukowcem, chemiczką, dokładnie. Zuzia?
Nie znam.
Okej, a jakąś masz propozycję swoją albo Zosia? Kogoś znanego?
Znam ogólnie Mikołaja Kopernika, ale że już koleżanka powiedziała, to nie chciałam.
Okej. Dobra, w porządku, Liza?
Znam Wisławę Szymborską.
O, Wisława Szymborska. Kim była?
Pisar.
Dokładnie, dokładnie. Poetką, jedna z najsłynniejszych. Zuzia?
Przypomniało mi się Jan Brzechwa.
Jan Brzechwa. Kim był?
Pisarzem różnych wierszy dla dzieci i bajek.
Dokładnie, czyli również był poetą. Jeszcze jakieś propozycje? Olaf?
Lech Wałęsa.
Lech Wałęsa, fantastycznie. Kto to?
Polityk.
Polityk i...
Były prezydent.
Tak, i do tego pierwszy prezydent wolnej Polski po okresie Polskiej Republiki Ludowej. Zuzia?
Beethoven.
Beethoven. Beethoven wielką osobistością był, ale Polakiem akurat nie.
Nie.
Ale wielką osobistością był. Tak, właśnie chciałem do tego nawiązać. Jeszcze raz głośniej, Oliwia.
Fryderyk Chopin.
Tak jest. I kim był Chopin?
Poza tym, że był Polakiem.
Grał na pianinie i pisał własne takie teksty nutowe.
Dokładnie, czyli był po prostu kompozytorem. I właśnie do jego twórczości nawiązuje ten wspomniany wcześniej studniówkowy taniec, czyli po prostu polonez. Może jeszcze jakieś przychodzą wam do głowy osobistości, Wiktoria?
Bardziej historyczna postać, czyli Józef Piłsudski.
Józef Piłsudski. Tak jest, wspomniany już wcześniej marszałek Józef Piłsudski. Bardzo, bardzo ważna osobistość dla naszego kraju. Tak naprawdę to jego zaangażowanie, pomoc, wsparcie jego działania pomogły nam poza wróceniem na mapę świata zacząć budować swoją pozycję jako niepodległego i wolnego kraju. Jeszcze jakieś przykłady? Chyba już wyczerpaliśmy pulę. No ale naprawdę podejście wiele, wiele znanych osób.
Ktoś z Was wie, że Mikołaj Kopernik był też lekarzem.
Pamiętam na języku polskim, tak nasza pani mówiła o tym.
Okej, tutaj no bardzo, bardzo fajną ciekawostkę Zuzia nam tutaj zarzuciła. Świetna robota, Zuziu, tak, jak najbardziej. Był astronomem, był lekarzem. Może jeszcze zapytam, wiecie, jakie było najważniejsze dokonanie Kopernika?
Odkrył, że to Ziemia wiruje wokół Słońca, a nie Słońce wokół Ziemi.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. To był po prostu przełom. Wcześniej uważało się, że jest inaczej, że to Ziemia jest centrum wszechświata, wszystko krąży wokół, a jednak okazało się, że jest inaczej. Zuziu?
Nie wiem, czy wiecie, ale Mikołaj Kopernik też był katolikiem lub księdzem. Dokładnie nie wiem. Chyba coś pomiędzy. No.
Raczej uczył się na księdza, ale nie wiem, czy mu się udało być księdzem.
Chyba przerwał szkołę.
Formalnie Mikołaj Kopernik księdzem nie był, ale rzeczywiście można powiedzieć takim człowiekiem kościoła, mianowicie po prostu był kanonikiem współpracującym z kościołem, po prostu takim urzędnikiem kościelnym, tak? Ale formalnie księdzem nie był, jednakże jest to bardzo, bardzo dobry trop, także no, wasza wiedza jest naprawdę imponująca. A może jeszcze jakieś ciekawostki o czymś związanym z Polską? Wiktoria?
Słowo flaga pochodzi z języka niemieckiego i oznacza najważniejszą chorągwię.
O, To bardzo ciekawe.
Jeżeli wracając do tematu Mikołaja Kopernika, to Mikołaj Kopernik miał swoją pracownię na domku na drzewie.
No to jest też naprawdę bardzo, bardzo interesujące. Skąd, Zuziu, wiesz tyle na temat Mikołaja Kopernika?
Uczę się tak w szkole po prostu.
Fantastycznie. No naprawdę posiadasz bardzo imponującą wiedzę. Naprawdę jestem pod wrażeniem naszej rozmowy. Naprawdę dowiedzieliśmy się wielu fantastycznych rzeczy. Przede wszystkim omówiliśmy sobie symbole narodowe bardzo dokładnie. Jeszcze raz może ktoś nam przypomni, jakie mamy najważniejsze symbole narodowe.
Flaga.
Godło.
Hymn.
Dobra, okej.
Patriota to osoba, która zawdzięczała swojemu kraju
Po prostu
całe życie.
Okej, czyli po prostu patriota kocha swój kraj i walczy o swój kraj. A może teraz Wiktoria nam powie jeszcze, co daje nam nasz kraj najważniejszego.
Miejsce zamieszkania, kraj, w którym możemy czuć się bezpiecznie, mówić jakim chcemy językiem, mamy prawo do głosowania w wyborach, mamy wolność słowa, możemy decydować tak naprawdę, kim chcemy być w życiu, mamy prawo do edukacji.
Kiedy obchodzimy Dzień Niepodległości?
11 listopada?
Tak jest, 11 listopada. A można to łatwo zapamiętać, 11.11. I jeszcze może Zuzia nam co nieco powie o marszałku Józefie Piłsudskim.
Marszałek posiadał konia, który nazywał się Kasztanka.
Tak jest.
Nazywała się.
Tak jest, dokładnie. Także wszystko doskonale zapamiętaliście. Macie naprawdę, tak jak już wspomniałem nieraz, ogromną wiedzę w temacie symboli narodowych. Cóż, ja jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem. Ja w tym momencie chciałbym wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować za przybycie tutaj do studia i za rozmowę. Także ja żegnam się z państwem, a razem ze mną w studiu dzisiaj byli
Wiktoria?
Olaf.
Zosia.
Zuzia.
Liza. I Oliwia.
Dziękujemy bardzo i do usłyszenia.
Pa. Pa, pa.
Do usłyszenia.
До зустрічі!